Siemaneczko, siemaneczko, witam was. Po przerwie, sporej dosyć, nie ukrywam, tutaj sobie standardowo oglądam ekipę W K. Wróciłem ze szkoły, kurczę. Dobry dzień, dobry dzień. Tutaj łóżko w tle. Mamy remont w domu, proszę państwa. Ale pokazuję wam realia, moi drodzy, pokazuję wam realia. Jak widać przytyłem, jak widać fryzura się zmienia z, odcin- z odcinka na odcinek. I to jest właśnie piękne. To jest właśnie piękny czas. Eee, co ja chciałem wam powiedzieć? U mnie ostatnio się dzieje dosyć naprawdę dużo. Super, naprawdę jest genialnie, genialnie. Pierwsza rzecz, jaką mam wam do przekazania, to to, że zdałem prawo jazdy, moi drodzy, moi drodzy, zdałem prawo jazdy. Dowód na to? Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Dowód na to jest tutaj. Proszę państwa, Łukasz Wojno. Łukasz Wojno, arkusz przebiegu praktycznej... Co? Egzamin pozytywny, proszę państwa. Rzecz, druga rzecz, jaka, jaką mam wam do powiedzenia. Pracuję, pracuję. Zatrudniłem się w pewnej firmie, pewnej restauracji. A co to za restauracja? Nie ma się czym chwalić. Ale powiem wam, powiem wam. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Nie spodziewacie się tego na pewno, kurwa. Bo ja bym sam nigdy nie powiedział, że tam będę pracował. Ale mam tak blisko tam, że no mówię, kurde, zatrudniam się po szkółce, nie wiem, weekendy, lecę tam, nie? Chyba nie ma takiej pracy drugiej, tak o, żeby sobie znaleźć i się zatrudnić. A jest to, proszę państwa, tam są te rzeczy. Dobra, pokażę wam. A jest to, proszę państwa, nie byle co. Kurwa, zobaczcie to. <laughs> McDonald's, ty, emeczka, człowieku. Emeczka na spodniach, nie? To jest właśnie to. Emeczka na spodniach. Tak się żyje właśnie. Tutaj koszuleczka burgier. Koszuleczka burgier. I proszę państwa, bucisz. To jest outfit. Roboczy outfit, proszę państwa. <laughs> Szczerze, jestem tak zmieszany co do tej pracy w ogóle, że nie wiem, nie wiem jak to będzie, serio, ziom. Ziom, jest taka nuta, nie wiem jak to będzie ziom. Jestem tak zmieszany, yy, planuję pracować tam trzy miesiące. Zobaczymy jak będzie. Eee, pff. I co, no kurczę, nie wiem czy uda się coś nagrać w Maku, szczerze. Może z szatni tam, bo tam jest szatnia. Nie wiedziałem o tym, że tam to tak wygląda. Mogę wam też opowiedzieć więcej na ten temat, jak będziecie chcieli. Ale no na razie tam nie pracowałem, to był, tam był taki pierwszy dzień organizacyjny, dopiero miałem jakieś papierki, podpisywanie, bla, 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 bla. Ale jednak byłem w obiekcie, dostałem ubrania, podpisałem umowę i no co, planuję pracować tam trzy miechy. Skorzystam sobie z Multisporta. Tyle, tak, na razie tyle. O, i jeszcze mam legendarny item. Patrzcie to. Ja pierdolę. Patrz to.
Siemanko, jakiś kurwa burger? Jakiś burger, kurwa, jakiś Big Mac? Big Mac? Big Mac? Jak debil. Ale dobra. Mm, chuj naprawdę w to, że... Kurczę, no każdy mówi, że McDonald's to jest plebs i tak dalej, nie? Ja się, ja się pracy żadnej nie boję, tak? Yy, sam mówię, nie spodziewałem się, że w ogóle pójdę kiedyś do Maka. Boję się tylko jednego w tej pracy, że tam są tacy ludzie, że ja się nie dogadam z nimi po prostu, że ani podobnych zainteresowań, jakieś myślenie, cokolwiek, poglądy, nic, zero. Boję się tylko tego, że ja tam będę, yy, że wchodzę od do, wychodzę, żeby zaliczyć, odpukać i wiesz, wychodzę sobie, nie? Nie chcę tak, nie chcę tak, ja chcę mieć tam też fan, nie? Że wbijam się mano, byki, sztama i mieć luzik. Nieraz w takich y, robótkach się robiło. Pozdrawiam firmę Imbastaw, y, ale no nie, no tutaj to się naprawdę tego boję, nie? Mm, zobaczymy jak będzie, będę mówił na bieżąco. Y, tak jak mówiłem, ja się pracy nie boję, kurwa, napierdalamy. Chociaż teraz troszeczkę mniej na tej siłowni napierdalam. E, mówię, choroba. E, zaniedbałem strasznie się teraz, strasznie. Ale wracamy, wracamy do gry. E, jak wam bym pokazał mój plan, jak teraz wygląda, jaki mam grafik napięty, jakby serio, jak ktoś mówi, że ma grafik napięty, to nie widział mojego teraz, jak wygląda, nie? Nie będziemy o tym gadać, bo to by bym tak pierdolił naprawdę długo, a chcemy konkretny, konkretny odcinek, film. Jak chcecie więcej, piszcie więcej. Piszcie więcej, chcecie więcej, piszcie więcej po prostu. E, ciekawy kadr, podoba mi się nawet. Mm. I co, waga osiem, jeden i pół. No naprawdę nie ważyłem dawno tyle. Kurczę, chyba w grudniu ważyłem tyle ostatnio. W grudniu tamtego roku. W grudniu tamtego roku, czyli to był, to, to już będzie ponad rok temu. Mm. Jak się czuję? Dobrze się czuję. Naprawdę e, faktycznie dobrze. Rok temu jak tyle ważyłem, to byłem zalany strasznie. Teraz też jestem, bo jestem świeżo obcięty dosłownie e, i czuję się tak dalej średnio, przez to, że ta twarz jest taka zalana. Wiadomo, że mógłbym robić jakiś mimik i tak chodzić. To może by było spoko, ale ja nie, ja, ja tego nie chcę kontrolować, szczerze, nie? Chociaż, chociaż spoko by było, nie? Tak bym miał to pod kontrolą, ale czy by to coś dało? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Muszę się pobawić tą moją kamerą, bo naprawdę iPhone'em mi się nagrywa tak przyjemnie, że ja mam taki duży podgląd, dobra jest jakość. Czuję się dobrze z tą Ze sobą w tym obiektywie, a na tej kamerce czuję się średnio ze sobą, szczerze, ale popracujemy nad tym. Tak jak mówiłem, zdałem prawo jazdy, więc plan jest też taki, żeby jechać po furę jak najszybciej, jak będzie wolny czas, mówię, mam napięty grafik, wolny czas, biorę tatę, sztama będzie z tatą i lecimy po furkę. Planuję kupić, póki co w głowie mam taki pomysł, żeby kupić Citroena C cztery. Taki trochę dziadkowóz, ale wydaje się w porządku. Dobra cena, dobry silnik, dobry rocznik, petarda. Jak nie, to po prostu dołożę sobie do czegoś lepszego. Więc na pewno będzie odcinek z tego, jak jadę po jakąś furkę, nie? Ten Citroen C cztery wygląda tak. Tutaj, tu, tutaj wam pokażę go. Napiszcie mi propozycję, co mogę kupić. Na początku miałem takie coś, nie no, auto do piętnastu tysięcy, minimum dwa tysiące dziewiąty rok i tak dalej. Eee, I w sumie dalej tak mam. Moje wymogi to są właśnie dwa tysiące dziewiąty rok w górę, silnik jeden cztery jeden sześć, benzyna i napiszcie mi, co polecacie dla mnie, dla, dla kogokolwiek, jakby, no w sumie to mnie nie znacie, więc nie, nie znacie moich takich potrzeb mega, nie? Ale właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, to to są moje wymagania, nie? Tyle, dosłownie tyle. No i fajnie, bo jak była kierka multimedialna, nie wiesz, o co chodzi. Tyle, tyle. E, więc czekam na wasze komentarze, co polecacie, jakie macie furki, możecie się pochwalić, czy macie prawko. E, ja zdałem za trzecim, kurwa, fart, naprawdę. Mój egzamin trwał dwadzieścia pięć minut. Panie Andrzeju, pozdrawiam. E, bardzo dobry gościu. Dzięki niemu w sumie zdałem, mm, bo miałem miesiąc przerwy od egzaminu. No wiadomo, też umiejętności, co nie? Trzeba je mieć, nie oszukujmy się. E, ale jednak, no gościu ewidentnie, żebym zdał. No mówię, egzamin trwał dwadzieścia pięć minut. Za co dziękuję, panie Andrzeju. Pamiętam pana, minął, minęło dwadzieścia dni od tego? Może piętnaście? dwadzieścia, dwadzieścia dni. I nie no, piętnaście. Kurwa, co ja będę gadał, no? Zdałem i kurwa co? I zdałem i człowieku petarda, jest, jest petarda. Czyli be, bez, bez niejedzenia. Jadłem takie gówno, jakbyście zobaczyli, co ja jadłem, to by się, się złapali za głowę. Ale nie ma co robić psychozy.
Nauczycieli ignorancja, rani życie to sprawdzian, liczy się tylko
Jak znasz go! O! Dzień kończymy w taki sposób, w tym łóżeczku. Sobie oglądam, zaraz coś sobie odpalę. Ostatnio mam fazę na czarne lustro, polecam wam naprawdę. Możemy formę, jak wygląda teraz przy takim zalaniu lekkim, co? Co wy na to? Bez pompy, bez niczego. Let's go. Zasuniemy sobie roletki. Zobaczymy, jak to wygląda, proszę państwa.
I oczywiście przypominam, że to było bez pompy. Na pompie, tak jak wam pokazuję na TikToku, to wygląda sto razy lepiej, tak? Ale tak mniej więcej chciałem wam pokazać, jak to wygląda. I co? Idziemy w kimę. Chciałem tylko pogadać dzisiaj z wami. Nara.